Ile zarabia Jerzy Stuhr? W sadzie ujawniono, kwota miesiecznie wpływa jego konto, będziecie zaskoczeni. W październiku zeszłego roku media donosily o kolizji samochodowej z udziałem Jerzego Stuhra. Aktor kierujący wówczas Lexusem potracił motocyklistę, który zeznał potem, jakoby Jerzy S. próbował też zbiec z miejsca zdarzenia. Stuhr zaprzeczył oskarzeniom mężczyzny. A następnie przekonywał, że zachował się nieodpowiedzialnie i podjął najgorsza decyzję w życiu. Wczoraj w sprawie zapadł wyrok. W środę sąd wydał wyrok w sprawie wspomnianego zdarzenia. Jerzy Stuhr nie wysłuchał go osobiście, bo nie pojawił się na rozprawie. Pełnomocnik aktora złożył w jego imieniu wniosek, w którym wyraził wolę dobrowolnego poddania się karze. Uznano go za winnego, wymierzając mu karę grzywny w wysokości dwieście stawek dziennych po sześćdziesiąt złotych i trzyletni zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych. Przypomnijmy, Jerzy Stuhr komentuje wyrok sądu w swojej sprawie. Jego słowa zaskakuje. Aktora zobowiązano jeszcze do wpłaty sześć tysięcy złotych na fundusz postpenitencjarny i uregulowanie ponad cztery tysiące kosztów sądowych. Na razie wyrok jest jeszcze nieprawomocny. Jeszcze nie wiadomo, czy Stuhr zamierza się odwoływać. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Podobnie jak w przypadku podobnych przewinień popełnionych przez inne osoby publiczne. W sadzie ujawniono wysokość miesięcznych zarobków Stuhra. Warto nadmienić, że to na ich podstawie zarządzono grzywnę, która będzie musiała uiścić. Sąd ujawnił, że miesięcznie na jego konto wpływa sześć tysięcy złotych. To nieco więcej niż Daniel Martyniuk, który na nagraniu opublikowanym przez Fakt zeznał, że zarabia do jeden przecinek pięć tysiąca złotych miesięcznie. Z kolei Beata Kozidrak wyznała przed sądem, że jej zarobki wynoszą dziesięć tysięcy złotych miesięcznie. Stuhr plasuje się więc w połowie stawki. Zaskoczyła was ta kwota?